Wyobraź sobie błogi, leniwy relaks w ciszy i spokoju. Prawdziwe greckie siga siga. Wakacje blisko natury ze spektakularnymi widokami. To właśnie tutaj odkryłam hotelową perełkę dla osób, które chcą po prostu wypocząć. Przedstawiam Ci hotel Thalassa w miejscowości Paleros w Grecji Zachodniej. Hotel znajduje się około pół godziny drogi od lotniska i od wyspy Lefkada, którą możecie sobie pozwiedzać podczas wakacji właśnie w tym hotelu. W Thalassie panuje kameralna atmosfera, hotel jest nieduży, ma pięćdziesiąt sześć pokoi, panuje tu cisza i spokój. Jest też dużo zieleni. W hotelu obowiązuje opcja all inclusive, czyli mamy śniadania, obiady, kolacje, do tego przekąski i ciasteczka, a napoje alkoholowe i bezalkoholowe dostępne są od godziny dziesiątej do dwudziestej drugiej. Raz w tygodniu organizowany jest wieczór grecki. Poza tym leci tu chilloutowa muzyczka, więc możemy się odprężyć, zrelaksować czy po prostu poczytać książkę na leżaku. Plaża oddalona jest o około dwieście metrów od hotelu i prowadzi do niej taka właśnie dróżka. Widoki są spektakularne, a plaża, jak i cały hotel jest bardzo kameralna i spokojna. Woda w morzu jest krystalicznie czysta, no i aż chce się tam wskoczyć. Zejście do wody jest bardzo łagodne. Tutaj jeszcze widzimy, jak wygląda zewnętrzna część restauracji. Hotel Thalassa znajduje się w miejscowości Paleros. Do centrum miasteczka dojdziemy w około dwadzieścia minut. Miasteczko jest niewielkie, ale bardzo urokliwe. Znajdziemy tu wiele kawiarni, restauracji i tawern. Panuje tu typowy grecki klimat. A jak wyglądają ceny do tego hotelu? Aktualnie najniższa cena wynosi około dwa tysiące osiemset złotych od osoby. W cenie mamy oczywiście przelot, transfer, ubezpieczenie i siedem noclegów w opcji All Inclusive. W ścisłym sezonie cena wakacji w tym hotelu to około trzy tysiące sześćset złotych, co jak na obecne czasy to świetna cena. Jeśli jesteś zainteresowany hotelem Thalassa na przyszłoroczne wakacje, koniecznie wypełnij formularz wakacyjny z opisu lub skontaktuj się z nami bezpośrednio. A na koniec zostaw lajka i subskrybuj kanał. Dzięki wielkie i do zobaczenia!